Cześć, z tej strony Sylwia. Witajcie na kanale Redmylips Art. Jeżeli należycie do fanów jesieni, to ten odcinek będzie specjalnie dla Was. Jeżeli lubicie jesień, to na pewno słyszeliście takie określenia jak jesieniara czy jesieniarz. Są to osoby, które po prostu ubóstwiają sezon jesienny i wszystko, co się z tym sezonem łączy i kojarzy. Dynia, zapachowe świeczki, kakałko, herbatka, szaliczki, sweterki, czyli wszystko, co kojarzy nam się z sezonem jesiennym. Dzisiejszy odcinek powstaje we współpracy z drogerią ezebra i wszystkie kosmetyki, które dzisiaj użyję, pochodzą właśnie z tej drogerii. Jeżeli cokolwiek Was zainteresuje, to znajdziecie dokładne opisy z nazwami, z numerkami i z linkami na dole w opisie. Jeżeli jesteście gotowi, to zaczynamy. Zaczynamy od looku Pumpkin Girl. Podstawą każdego dobrze wyglądającego makijażu jest dobry podkład, więc ja dzisiaj używam bardzo kultowego Studio Fix od mac. Mój jest w odcieniu N W dziesięć i będę aplikować go cieniutką warstwą przy użyciu pędzelka. Następnie bardzo dobrej jakości korektor to jest Maybelline Anti-Age Eraser. Chociaż nie przepadam za tą końcówką z taką gąbeczką, to trzeba przyznać, że sama formuła korektora jest fantastyczna. Przekręcamy ją, aż wyjdzie nam trochę produktu w tą gąbeczkę. Mój jest w odcieniu zero jeden i aplikuję go pod oczami i delikatnie konturuję nim twarz. Wracam do mojego pędzelka i wszystko dokładnie rozcieram. Ten makijaż będzie taki look all about bronze. Będzie dużo brązu, takich ciepłych odcieni, więc teraz przechodzimy do bronzera właśnie. I będę używać bronzera od rimmel. Jest to bronzer Natural Bronzer i odcień zero dwadzieścia pięć Sun Glow. Bardzo ładny, ciepły odcień. Ten odcień bardzo ładnie będzie docieplał skórę. Jeśli nie chcemy, żeby bronzer pozostawił nam plamy, to aplikujmy go takim lekko wklepującym ruchem. Skóra delikatnie opalona, więc przechodzimy teraz do różu. Ja będę używać bardzo ciekawego produktu, jakim jest róż w żelu. Jest to Jelly Blush od rimmel. Ja mam odcień zero zero dwa Cherry Popper. Takie odcienie, które są między fioletem a czerwienią, są bardzo, bardzo twarzowymi odcieniami różu, ponieważ kiedy my naturalnie rumienimy się, nasze naczynia krwionośne na twarzy rozszerzają się i taki odcień właśnie imituje to, co robi krew, to, co robią rozszerzone naczynia krwionośne na naszej twarzy, więc wygląda bardzo, bardzo naturalnie. Ja wyciągam sobie troszeczkę tego różu, aplikuję na grzbiet dłoni i teraz pędzelkiem zbieram troszkę, ale staram się ten róż dobrze w ten pędzelek wprowadzić. Widzicie, żeby było tak w miarę jednolicie. I przechodzę do policzków.
I delikatnie aplikuję. W tym looku tego różu nie chciałabym, żeby było za dużo, ponieważ to ma być taki bardzo brązowy look. Wracam sobie do pędzelka, którym nakładałam podkład i jeszcze doklepuję sobie całość. Wtedy wszystko będzie takie pięknie roztarte, wszystko będzie pięknie rozmyte i tak scalone ze sobą. Przechodzimy do brwi. Ja do pokrycia swoich będę używać kredki z Golden Rose. Jest to kredka, która nazywa się Eyebrow Powder Pencil. Ja mam w odcieniu sto dwa Sable. To jest bardzo ciekawy produkt, ponieważ z jednej strony mamy kredkę, z drugiej strony mamy szczoteczkę, którą możemy sobie tą kredkę wyczesać, ale tą kredkę możemy używać na sucho i na mokro. Ja teraz użyję jej na sucho, ale w następnym looku pokażę Wam, jaki efekt daje aplikacja na mokro. Jest to kredka, która daje taki bardzo naturalny i pudrowy wręcz efekt. Można powiedzieć, że to jest taki puder w kredce albo cień do brwi w kredce. To jest bardzo fajny odcień dla osób, które nie lubią zbyt chłodnych odcieni na brwiach, które lubią sobie docieplać makijaż. Chociaż tutaj ona się wydaje dosyć neutralna, taka troszkę jak taupe, to na mm, brwiach wychodzi dosyć ciepło. Brwi skończone, więc przechodzimy do makijażu oka i ja będę używać paletki od Bourjois. Jest to paletka Queue de Sang, to jest po francusku <laughs> i to jest numerek zero trzy Sunset Edition. Ma przepiękne odcienie, zarówno takie bardzo, bardzo ciepłe, jak i trochę chłodniejsze, więc teraz do tego looku użyjemy sobie tych właśnie cieplejszych odcieni, aby stworzyć taki właśnie dniowy, piękny jesienny look. Zaczynam sobie od odcienia Cocktail, czyli takiego lekko musztardowego, żółtego odcienia. Aplikuję go w zewnętrzny kącik i załamanie powieki. Używam takiego dosyć sporego, puszystego pędzelka, żeby stworzyć taki efekt, wiecie, chmurki koloru dosłownie. I aplikuję ten kolor również tutaj w wewnętrznej części dolnej powieki. Teraz będę używać tego odcienia i jego wymawia się bodajże Crépuscule, to oznacza po francusku zmierzch. I tym samym pędzelkiem aplikuję w zewnętrznej części powieki i blenduję do środka powieki, tak mniej więcej do połowy oka. Łączę go również z tą moją musztardką, tak żeby stworzyć taki miękki efekt, bardzo delikatny. I na dolną powiekę.
Teraz sięgam po pędzelek, który był w zestawie z tą paletką i biorę tą końcówkę z takim skośnym pędzelkiem i wracam do tego odcienia Crepuscule i rysuję taką delikatną jakby kreskę w wewnętrznej części powieki, tak żeby odciąć delikatnie tą żółć. Chcę tutaj stworzyć taki jakby efekt takiego otwartego kącika w tym miejscu. Sięgam po odcień Ombre. Tym odcieniem będę delikatnie zagęszczać sobie linię rzęs. Czyli ten skośny pędzelek i wchodzę tym cieniem dosłownie między rzęsy. Drugą stroną tego pędzelka bardzo delikatnie rozcieram to, co się pojawiło na powiece, a w wewnętrznej części powieki aplikuję highlighter. Aplikuję również odrobinę tego highlightera w to takie otwarte miejsce, tam gdzie wcześniej nakładana była żółć, żeby tutaj wszystko się ładnie błyszczało i od razu zahaczam o wewnętrzny kącik. Wracam do pędzelka, którym nakładałam ten taki pomarańcz i delikatnie przeciągam go wyżej. Jak tutaj już widzę, jak idzie moja dolna powieka, to mogę ją przeciągnąć do góry, żeby cieniowanie było takie bardziej, wiecie, snatched. Jeszcze bardzo delikatnie tym odcieniem ombre tutaj przyciemniam sobie zewnętrzny kącik, ale bardzo, bardzo subtelnie. Chodzi mi tylko o taką subtelną różnicę odcieni, taką większą definicję w tym miejscu. Ok, tuszuję rzęsy i zaraz do Was wracam. Zanim przejdziemy sobie do makijażu ust, użyjemy sobie cienia highlighter jako highlighter. Odrobinka rozświetlenia na pewno nam się tutaj przyda. I zwieńczeniem tego looku będzie pomadka w przepięknym odcieniu i jest to matowa pomadka od Maybelline. Jest to Super Stay Matte Ink w odcieniu sto trzydzieści pięć Globetrotter. Jest to prze, przepiękny odcień takiego ceglanego brązu. Och, nie mogło być piękniej. Pomadki Maybelline są już produktem, powiedziałabym, kultowym, ale ten odcień to jest coś wyjątkowego. I look Pumpkin Girl jest gotowy.
Czas na look Hot Chocolate Girl. Ten look zaczynam ponownie od podkładu mac Studio Fix. Przyznaję bez bicia, muszę go troszeczkę przyciemnić. I tym razem aplikować będę podkład przy użyciu gąbeczki. Przechodzimy do naszego korektora. I doklepuję całość gąbeczką. Teraz przechodzimy do aplikacji różu i ten róż będzie stanowił taki główny akcent, jeżeli chodzi o makijaż twarzy, więc będzie go troszkę więcej, on będzie ułożony troszeczkę wyżej, taki lekki draping sobie zrobimy tym różem, więc wyciągam sobie odrobinę. On ma mega ciekawą konsystencję, ale też przepiękny odcień. Rozprowadzam sobie na pędzlu i aplikuję na policzek. I zobaczcie, aplikuję go aż tutaj troszeczkę wyżej. I jak skończę, to wracam do gąbeczki, którą aplikowałam podkład i wszystko doklepuję ładnie, żeby ładnie się scaliło. Aplikuję również odrobineczkę dosłownie tutaj na nos, tak żeby mieć taki bardzo, bardzo różany efekt, taki rumiany troszeczkę. Przechodzę teraz do aplikacji bronzera i nałożyłam róż najpierw, ponieważ chciałabym, aby on tworzył mi pewnego rodzaju kształt na twarzy, a bronzerem tylko jakby pogłębię to jakby cieniowanie i, i, i pracę, jakby sculpting mojej twarzy. Czasem jak nakładamy najpierw bronzer, potem róż, to robi nam się pewnego rodzaju taka plama. A chciałam tego uniknąć, więc tutaj dzisiaj bardziej taki draping i bronzerem dosłownie delikatnie dopracuję sobie kształt twarzy i zaznaczam sobie tutaj bardziej to takie naturalne moje zagłębienie policzków i delikatnie czoło, żeby po prostu wszystko było spójne. Przechodzimy do makijażu brwi i będę ponownie używać kredki z Golden Rose i tak jak obiecałam, użyjemy jej sobie dzisiaj na mokro. I możecie ją sobie zamoczyć w wodzie bądź w mgiełce. Ja napryskuję sobie odrobinkę na dłoń i moczę tą kredkę. I teraz zobaczcie, że jej intensywność znacznie się zwiększyła.
Dlatego ja zaczynam sobie od zewnętrznej części, żeby ona była właśnie bardziej wyrazista i intensywna, a następnie delikatnie sobie tylko pokryję tutaj tą przednią część. Przechodzimy teraz do makijażu ust. I dlaczego do ust? Ponieważ używać będziemy przepięknego odcienia, ale dosyć ciemnego. Jest to pomadka Bourjois Rouge Edition Velvet i to jest numerek dwadzieścia trzy. A dlaczego zaczynamy od ust? Zaczynamy od ust z tego powodu, że chciałabym, aby one stanowiły główny akcent tego makijażu, a oko, żeby było pewnego rodzaju dopełnieniem tego makijażu. Czasami jak zaczynamy makijaż oka, to on później okazuje się zbyt ciężki do aplikacji na przykład jakiejś ciemniejszej pomadki. Dlatego czasami warto jest zacząć od ust, aby to one stanowiły główny akcent i później, żeby nie przesadzić z intensywnością makijażu oka. Ta pomadka, całe szczęście, nie ma takiego bardzo mocnego krycia, więc da się fajnie tak budować intensywność. I zaaplikowałam wstępnie ten produkt, teraz sięgam po taki płaski pędzelek i będę rozcierać sobie krawędzie, aby uzyskać taki efekt lekko roztartych, takich miękkich krawędzi. Później ewentualnie dołożę sobie odrobinę produktu, żeby zbudować intensywność. Krawędzie roztarte, więc dokładam odrobinę produktu, aby zbudować pigment, który roztarłam. Kolor prezentuje się po prostu bajecznie. Przechodzimy do makijażu oczu. I tutaj mam w planach odrobinę błysku i taki dodatek jakby podwójnej kreski. Coś takiego mam w głowie, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Zaczynam sobie od tego odcienia. On się nazywa Rêverie, czyli zaduma. Nakładam palcem na całą powiekę. Uuu, piękny odcień, taki idealny do takich, wiecie, świątecznych, wyjściowo-niewyjściowych makijaży. <laughs> I rozcieram ten kolor na krawędziach, tak żeby znalazł się troszeczkę też powyżej załamania powieki. Sięgam po odcień Peniche i później będziemy go przyciemniać delikatnie odcieniem Ombre. I właśnie tymi dwoma kolorami robimy teraz kreskę. Zmieniam zdanie, łączę Peniche z Crépuscule, żeby było bardziej czekoladowo. I odcień Ombre dla wzmocnienia kreski.
I ponownie mieszankę tych dwóch aplikuję teraz na dolnej powiece. I dolną powiekę zaczynam sobie od pokrycia linii rzęs w zewnętrznej części oka, czy tak mniej więcej do połowy oka. Troszkę sobie rozcieram do dołu, żeby to nie była taka ostra linia, a raczej coś bardziej miękkiego. I przeciągam sobie na zewnątrz, ale tak, żeby nie połączyć tej kreski z tą, tylko żeby stanowiła oddzielną kreskę. I troszeczkę przyciemniam odcieniem ombre. Sięgam po ten bardzo jasny odcień, który się nazywa po prostu primer, czy base. I rozjaśniam delikatnie tą przestrzeń pomiędzy tymi dwoma kreskami. Dół delikatnie rozcieram, tak żeby jednak ten makijaż był miękki. Tuszuję rzęsy i zaraz do Was wracam. I look Hot Chocolate Girl jest gotowy. Kochani, koniecznie dajcie mi znać, który z tych makijaży podobała się Wam bardziej. Czy jesteście team Pumpkin Girl, czy jesteście team Hot Chocolate Baby. Jeżeli miałabym polecić Wam takie top trzy produktów, które używałam dzisiaj z drogerii ezebra, to zdecydowanie godnym polecenia jest podkład mac Studio Fix. I choć mój jest w odrobinkę za jasnym odcieniu, to znam ten podkład i wiem, że jest bardzo, bardzo dobrym podkładem, więc jeżeli szukacie dobrej jakości podkładu, to zdecydowanie ten jest warty zainteresowania. Ma fajne krycie, ładnie leży na skórze, dobrze się utrzymuje. Taka dobrej jakości klasyka. Godnym zainteresowania jest również ten korektor z Maybelline. On jest w takiej fajnej półce cenowej, takiej przystępnej. Yy, chociaż tak jak wspominałam, nie przepadam za tym aplikatorem. Jeżeli Wy nie macie problemu z tym, żeby aplikować po prostu w ten sposób bezpośrednio na twarz, to wydaje mi się, że nie będziecie mieć z nim problemu. A formuła samego korektora jest naprawdę przyjemna, fajnie się układa na skórze i zakrywa to, co trzeba. Nie mogłabym nie wspomnieć o tej przepięknej pomadce z, również z Maybelline. Ma przepiękny odcień, sto trzydzieści pięć Globetrotter, idealny taki ceglany brąz, wyjątkowo jesienny. Jeżeli lubicie takie oryginalne odcienie na usta, takie troszeczkę bardziej, wiecie, takie troszkę nietypowe, to to jest coś fenomenalnego. Ma też świetną formułę, fajnie się aplikuje, dobrze się utrzymuje, daje ładne, matowe wykończenie, ale jest komfortowa na ustach, także same plusy. Jak już wspominałam, wszystkie produkty będą podlinkowane na dole. Dajcie mi znać, czy któryś z tych produktów używaliście, czy lubicie, um, i dajcie mi znać, jak dzisiejszy odcinek się Wam podobał. Ja Wam bardzo dziękuję za oglądanie. Trzymajcie się, do następnego. Pa, pa!